Będąc ostatnio na przedwielkanocnych zakupach, nie mogłam się oprzeć, żeby nie wejść do paru sklepów z ciuchami i poszukać, czy nie ma czegoś ciekawego. Byłam w sklepie Blackout w Szwajcarii, muszę dodać, i znalazłam fajną bluzeczkę. W ogóle mam fisia na punkcie t-shirtów z napisami, także upolowałam sobie taki oto t-shirt z śmiesznym napisem, który faktycznie można wykonać samemu w domu. Koszulka bawełniana z kieszonką, z śmiesznym napisem. Tył dłuższy, przód krótszy. Dałam za nią, o ile pamiętam, 7,5 franka, co przy obecnym kursie to jest około 20 zł. Drugi sklep, który odwiedziłam, to była Zebra. Tu są ciuchy tylko i wyłącznie dla kobiet, ponieważ Black i Out są damsko-męskie, tu jest tylko dla kobiet. W Zebrze urzekła mnie ta kurteczka w fajnym pomarańczowym kolorze z ekoskóry. Kosztowała 35 franków, cena z 50. Krótsza z tyłu, trochę dłuższa z przodu. Na suwaczek z kieszonkami, bardzo fajna, miękka w dotyku. I jako że zaoszczędziłam na niej te 15, postanowiłam je wydać na kolejny t-shirt z napisem. Hasło pewnie znane z piosenki Beyoncé, I woke up like this. Tym razem czarny, ponieważ białych t-shirtów już mam zatrzęsienie. I właśnie on kosztował 15 franków, czyli w sumie wyszło mnie gratis, jakbym kupowała tą kurteczkę w cenie normalnej. Szybko ją na siebie zarzucę, żeby pokazać, jak fajnie wygląda. Oczywiście może to być jako marynarka. Taka króciutka, fajniutka. No, na wiosnę akurat do różnych stylizacji.